Cześć! Dziś do testu weźmiemy sobie trzy woski, wszystkie firmy ADBL, dwa woski w tak zwanym sprayu oraz jeden twardy wosk. Jeżeli chodzi o te woski w sprayu, ja zawsze takie woski traktuję jako quick detailer, czyli coś a la wspomaganie przy osuszaniu auta po myjni. Jednocześnie zbierając wodę rozprowadzamy sobie wosk. Akurat te woski, z tego co wiem, dość szybko odparowują, nie zostawiają jakichś tam mazów. Są bardzo wydajne, bo stosuje się ich naprawdę mało. Ale też mamy twardy wosk, który ma nam zabezpieczyć lakier do 3 miesięcy. Można by się tu rozwodzić nad wieloma tematami dotyczących tych wosków. W każdym razie woski, które są w sprayu, mają za zadanie nam nabłyszczyć lakier, przyciemnić go, ewentualnie zrobić taki podbity look i przynajmniej na jakiś czas ten lakier nam zabezpieczyć, przynajmniej do kolejnego mycia, aby po prostu łatwiej się go myło. Z kolei twardy wosk ma już zabezpieczyć nam ten lakier do 3 miesięcy. No ale czym by był wosk, gdyby nie dawał nam tej satysfakcji z kropelek i z kropelkowania. Zaraz zobaczymy sobie, czy naprawdę tak łatwo, jak myślę, aplikuje się te woski oraz sprawdzimy sobie na końcu przyciemnienie oraz hydro. Więc zapraszam na maskę. Ok, czyli tak jak mówiłem, nie ma co przedłużać. Maska została wymyta, zrobiona dekontaminacja. Jeszcze dodatkowo przejechałem ją maszyną DA, tak aby mieć pewność, że ten lakier jest jałowy.
W tej chwili nic na nim nie ma. Został również odtłuszczony. Więc za chwilę podzielimy sobie tylną klapę na trzy części i bierzemy się za sprawdzanie naszych produktów. Dość istotną sprawą przy tego rodzaju produktach w sprayu jest na pewno to, że nie możemy aplikować ich, kiedy lakier jest bardzo rozgrzany oraz nie możemy ich dawać dużo, bo wtedy możemy mieć naprawdę problem z dotarciem takiego produktu. Dajemy jednego strzała, nawet na taką całą maskę, rozcieramy to i czekamy, aż sobie odparuje. Dobra, myślę, że na pierwszy ogień pójdzie Quick Wax. Bierzemy sobie fibrę, wosk, jeden strzał i rozprowadzamy. Teraz fibrę na drugą stronę. I to wszystko, jeśli chodzi o aplikację takich produktów. Jak widzicie, jest to dosłownie banał. W tym momencie powierzchnię mamy, można powiedzieć, zabezpieczoną. Jeszcze, jeżeli nie chcecie tak aplikować tego produktu, możemy sobie wziąć mikrofibrę, jeden strzał na fibrę i tak jak widzicie, przecieramy sobie wszystko, odwracamy fibrę na drugą stronę i ściągamy ewentualne mazy. Nic nie ma nam prawa tutaj zostać. Ok. Jeden produkt mamy nałożony. Teraz ze względu na to, że dowiedziałem się, że ten wosk powinien z 10 minut sobie poleżeć, nałożymy sobie ten wosk, zostawimy, przejdziemy do Synthetic Spray Waxu, nałożymy sobie go, a tutaj niech nam ten twardy wosk spokojnie leży. Potem zrobimy i test palca i zobaczymy, jak nam się będzie nabierał. Ja tutaj nie będę się też rozczulał, nałożę go dość sporo. Wosku oczywiście nie aplikujemy na mokrą karoserię.
Mam nowy aplikatorek, jeszcze sobie dobiorę. Wosk aplikujemy na powierzchnię, która jest dobrze wymyta, przeszła dekontaminację oraz została odtłuszczona. Wtedy mamy szansę, że ten wosk naprawdę utrzyma nam się na tym lakierze tyle, ile utrzymać się powinien, ile tam producent przewiduje. Dobra, wosk mamy równo nałożony, więc przechodzimy sobie do Synthetic Spray Waxu. Przy tym produkcie zachowamy się podobnie jak przy tym pierwszym, tak aby też móc Wam powiedzieć, czy aplikuje się równo łatwo, bo tamten moim zdaniem jest w aplikacji banalny, czy któryś aplikuje się ciężej. Teraz strzelimy sobie. Taka ilość naprawdę wystarczy Wam na rozprowadzenie na całą maskę. Rozprowadzamy sobie go. Odwracamy fibrę na drugą stronę. Docieramy. Wszystko po robocie. Nie widzę tu, żeby były jakieś smugi, mazy. Także produkt jest tak samo banalny w docieraniu i w aplikacji, jak i tamten. Jeszcze spróbujemy sobie wrzucić to na fibrę. Tak samo na fibrę jeden strzał. Rozprowadzamy. Druga strona. Docieramy smugi. Przy takich produktach raczej się nie czeka. Robimy wszystko od razu. No i miejsce, gdzie był aplikowany, pięknie lśni. Także jak widzieliście, czy wrzucacie sobie to na fibrę, czy bezpośrednio na lakier, dla tych produktów nie ma to większego znaczenia. Jeszcze chwilę sobie poczekamy, przejdziemy do docierania wosku i zaraz sprawdzimy sobie hydro. W momencie jak sprawdzimy sobie hydro, zobaczymy, jak te produkty będą nam odparowywały i zachowywały się też w momencie, jak potem na tą mokrą maskę będziemy chcieli sobie zaaplikować środek i zastosować to jako wspomaganie osuszania, tak jak już mówiłem. A na końcu zerwiemy sobie taśmy i zobaczymy, jak który środek zadziałał. Czy przyciemnił, czy nie. Dobra, minęła już dłuższa chwila, więc pod palcem wosk już schodzi. Bierzemy sobie fibrę, docieramy.
I podobnie jak tutaj z produktami w sprayu, nie ma najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o dotarcie. Teraz mam tutaj w butelce zwykłą wodę. Zobaczymy sobie, jak każdy z nich zachowuje się. Sprawdzimy sobie kropelki. No i muszę przyznać, największe kropelki są na wosku, za nim idzie Quick Wax i najmniejsze kropelki ma Synthetic Spray Wax, które mi najbardziej odpowiadają, chyba po tym Quick Waxie, chociaż tu, gdzie jest wosk też i tutaj, gdzie jest Synthetic Spray Wax, są bardzo ładne. Teraz wiadomo, że tutaj wosk nie będziemy sprawdzać, jak będzie osuszał, po prostu przetrzemy sobie to, ale tutaj już pryśniemy i zobaczymy, jak to się będzie zachowywało. Dobra, dajmy temu chwilę, ale nie ma problemu. Tutaj sobie po prostu przetrzemy to, bo jak wiadomo, wosk nie służy do tego, aby wspomagać osuszanie. No i Synthetic Spray Wax.
Tak samo banalne. Ok, ja przed chwilą sobie jeszcze ściągłem taśmy, aby zobaczyć efekt. Niestety nie mogę go uchwycić na kamerze, ale moim zdaniem największą robotę zrobił wosk, potem Synthetic Spray Wax i Quick Wax. To jest moja subiektywna opinia. Wosk oraz Synthetic Spray Wax najbardziej tak uwydatnił kolor, jeszcze go przyciemniając. Także wybór już należy do Was. Ok, a tak jak właśnie przed chwilą wspomniałem, ja te produkty w sprayu traktuję jako szybkie odświeżenie lakieru, wspomaganie osuszania, ewentualnie możecie się pokusić jeszcze, aby wykorzystać je w takim celu, jak działają typowe quick detailery, czyli jeżeli lecicie gdzieś na zlot lub potrzebujecie mieć auto ładne, świecące, a jest delikatnie przekurzone. Pamiętajcie, delikatnie przykurzone to nie jest ściąganie mikrofibrą czy inną szmatą zaschniętego błota z karoserii, bo wtedy porysujecie. Ale jeżeli delikatnie mikrofibrą z takim preparatem przejedziecie sobie czy po masce, czy po klapie, czy przez drzwi, czy przez dach, nie powinno się nic strasznego stać. Więc co? Myślę, że wszystkie te produkty spokojnie powinny znaleźć się w waszym takim podstawowym zasobniku, jeżeli chodzi o pielęgnację auta. Twardy wosk, jak wiadomo, na pewno sprawdzi się podczas okresu jesiennego lub zimowego, aby lepiej auto myć, domywało się. Nie będzie na pewno tak się brudziło, jak w momencie, kiedy lakier jest jałowy. Jeżeli chodzi o te dwa, tak jak już mówiłem, moim zdaniem należy je traktować jako quick detailery, tylko że wiadomo, że quick detailery charakteryzują się bardzo krótkim czasem działania. Tutaj możemy mieć nadzieję, a raczej pewność, że na pewno wytrzymają na naszym lakierze dłużej niż typowy quick detailer. I co? Myślę, że informacje o tych produktach wyczerpałem. Wiecie, jak się zachowują. Kierując się tym, co mówiłem, na pewno dobierzecie coś odpowiedniego dla siebie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!